Gdzie się podziały nasze podatki? Gdzie są te składki z tamtych lat?
A, witajcie. A co robicie?
A Mietek ułożył piosenkę dla zusu.
A, z jakiej to okazji?
A z okazji, że im dwa biliony zginęło.
Skąd?
Skąd?
To ja pytam skąd.
No to ja odpowiadam, że skąd. <laughs> Skąd zusu zginęły dwa biliony? <laughs>
O Boże, to ja nawet nie wiem, jak się pisze te dwa biliony.
Ale wale, jakbyś te wszystkie zera chciała napisać, to by zera kulę ziemską opasały.
No.
A, a nie, nie, to będzie jedenaście zer.
E.
Na guzik dokładnie dwanaście zer, czyli dwa razy dziesięć do potęgi dwunastej.
A, to dlatego się mówi, że ZUS to jest potęga, nie?
<laughs> A ty co się śmiejesz?
No co?
No, co miałeś z matematyki, że nawet nie umiesz zer policzyć?
Ja się o jedno tylko zero pomyliłem, ZUS o dwa biliony, a ty na mnie krzyczysz?
A krzyczę na ciebie, bo ciebie jeszcze można reformować. <laughs>
Ale powiedzcie, to czemu im brakuje? Przecież my płacimy co miesiąc na ZUS.
No, no, a ZUS co miesiąc płaci na babcię.
No. No.
A to nie lepiej, żebyśmy bezpośrednio babci płacili?
O, jakby babcia nagle tyle pieniędzy zobaczyła, to mogłaby zejść.
No to prawda.
A, a co ZUS robi z resztą, co babci nie wypłaca?
No co, to samo co kelner.
Czyli co?
<laughs> Resztę zostawia sobie, jako napiwek. <laughs>
No, z tym, że kelner bierze tylko dziesięć procent, a ZUS dziewięćdziesiąt procent.
No, a dziewięćdziesiąt dodać dziesięć to jest sto i się wszystko zgadza.
No.
<laughs>
To z czego my na starość będziemy żyć?
No, z rozpędu.
A ja?
A, a, a ja jak byłem w twoim wieku, to żyłem głównie z popędu.
Oj, Ale słuchajcie, to trzeba chyba coś robić, jakoś pomóc, nie?
Da radę, powiem ci, da radę.
Mm, o, to ja mogę założyć grupę na Facebooku.
Jaką grupę?
Dopisujcie miasta, które rezygnują z emerytur.
O, o, i Wasilków tam pierwszy dopisz. <laughs>